Cześć. Pasza przyjechała. Muszę tylko sobie bramę otworzyć i od garażu. Idzie i tom. Dobra. Paleciaka tego elektrycznego mam tutaj. Kurde, nie wiem, czy ja tutaj po tym syfie wyjadę, bo ostatnio nie mogłem nim wyjechać, <laughs> bo koło się ślizgało. Kawałek gumy sobie przyniosłem. Tu go tylko odłączę, bo już mówię, kurczę. Aha, on jest naładowany w sumie to. Jak tutaj jest ta ciach. I teraz tu. To na bok. Jesteś, to choć będziesz tutaj kamerę dzierżyć. Trzymaj. Czekaj, ci dam ten telewizor. Będziesz coś widzieć. Jak to nie wiem, sobie trzymaj tak, żeby... Zobaczymy, mówię, czy tak w ogóle podjadę pod górkę tutaj na tym uglonionym takim mokrym. Ostatnio to mówię, kurde, piasek sypałem nawet i... Cicho, bo idzie. Aha, zgaś tam światło w tym. Dobra. O ludzie, zobaczymy. Kawałek gumy mam.
Czekaj, bo chyba nie nagrywam.
Co jest, nie widzisz? Nie. Nagrywa się. To tu nagrywa jak ten może po... No. Za cienka guma. Na pół może złożę. O. No kawałek brakuje. <laughs> Wiesz co? Dobra, niech on tu stoi. Daj, to wyłączymy. Ja muszę gumę taką od taśmociąga szukać. Zobaczymy po tym. Czekaj sobie trochę. Dobra. Widzisz? Przydepnij tą gumę tam. Dobra, wyjechała.
Tak jak ona na tamtą stronę jest przechylona. Nie, może być tak. O, kurde, paleta chyba robi przechyla na to. Gdzieś coś zahaczyło. Dobra, wiesz co, daj mi to. Tutaj ja sobie postawię. No to jedziemy. Aha, czekaj, ja ci tutaj jeszcze dam tę wuzetkę i list przewozowy. Ale to się zapakowali, czekaj, to. Nie, to nie podrzyj, bo wuzetka to jest nam potrzebna. I jeszcze tu gdzieś będzie. Nie było gdzieś tu? Aha, właśnie mówię, widziałem list. Wyciągnij, dobra. No i teraz wszystko. No chodź, bo cię przejadę. Dobra, bramę muszę otworzyć.
No i teraz muszę... O, muszę urwać, nie mogę tego. Muszę tutaj coś na ten próg postawić, bo mam płytę taką O S B, ale ona kurde rozmoczona, że to tutaj kątownik wystaje. Idę czegoś szukać, jakiejś deski. Jakiś taki najazd muszę tu zrobić, rampę, że chwilę poczekajcie. Podejrzewam, że to tutaj za strome będzie i się tak nie rozpędzę, żeby na to wjechać. Ale spróbujemy. Już kamerę może dam tak. Kurczę. O, może tu? No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu by było. A tu się coś połamało. Kurde. To trochę wagi ma, bo... A, muszę tu uklęknąć. No. Usiadło tam. He. Kurczę. Jeszcze trochę inaczej.
Wózek prawie siedemset kilo. I kurczę tutaj. Dobrze, to czekajcie. Może tą deskę dać tak. Wózek sześćset sześćdziesiąt. No i tonę tu mam na palecie. No to kurde wszystko. Łamię deski. Zobaczymy. Może tak. Coś lepiej będzie. Z rozpędu. No nie podjadę, kurde. Tą deskę dam tu. A tą dam jeszcze tu. No, to próbujemy. O, z wielkim bólem. Ale wjechałem. Teraz tylko, żebym się tutaj zmieścił. Tu sobie światło zapalę. Te deski muszę na bok zabrać. Już uciekać mi stąd. Kurde, i kot i pies się pcha. Tak, tutaj by to postawić. A, na drabinie niech stoi.
No, paleta jest. Na trochę, myślę, starszy. Zobaczymy, kurczę, nigdzie uszkodzona nie jest to najważniejsze, bo to czasami tymi paleciakami, jak to na samochody pakują, to kurde, wszystko się sypie później. Dobra, to na razie, trzymajcie się. Tutaj światło zgaszę. Ryby niech się świeci. No i dobra, idę dalej.